Witam, ja jestem Antares, a to jest kolejny odcinek z serwerów Minecrafta. Dzisiaj jesteśmy sobie na The Hive, tak, The Hive i gramy sobie w Death Runa. I chyba jesteśmy na mapie Sonic, niestety. Chociaż może być. Głosowałem na inną, ale ta też może być. Więc sobie biegniemy. O! Udało się. No, skacz, skacz, No czemu mi to nie skacze, no. Ale chamstwo. Czasami tutaj się tak baguje to. Kurde, nic nie widzę przez nich. No, tak. Czemu spadłem? Jakieś lagi się w ogóle robią. Dobra. Idziemy, idziemy. No. Halo? Co to miało być? Kurde, jakiś lag. W ogóle nie w tą stronę mnie przerzuciło. No. No co kurde się dzieje? Ostatnio mi tak dobrze szło, to teraz oczywiście beznadziejnie musi iść. Jak nie nagrywam, to jest ok. Jak nagrywam, to oczywiście muszę bez przerwy coś psuć. Pewnie będę ostatni. Kurde no. Nic nie widzę. Dobra, jest. Jest jeszcze w miarę okej. No dawaj, dawaj. No, no czemu mi tam przeskoczył? Miał skoczyć w miejscu. No człowieku, weź normalnie skacz, a nie będziesz spadać bez przerwy. No. Który jestem? Ósmy. No, trochę niezbyt dobre miejsce. Nie, jestem szósty. Dobra, źle popatrzyłem. No, czyli jestem szósty. No, jeszcze w miarę okej. Ale dobra. No, to za chwilę będziemy... No, to jest podium, okej.
Szybko, bo chcę już następną arenkę. Jakoś mało ludzi tutaj gra. Ostatnio jak grałem, było chyba nawet 2 razy więcej niż jest teraz. O, dobra, mamy tu arenkę wolną. Sobie może zagłosujemy. Co tu jest? Przed chwilą był Sonic, tutaj Sonika nie ma, więc się nie powtórzy, więc może niech będzie piątka, powiedzmy. Albo dobra, widzę, że tutaj na trójkę głosują, co niech będzie trójka. Jest ok? Ok. No. I zobaczymy, co wygra. No właściwie to nie potrzeba tutaj nagrywać nic, bo na lobby. Dlatego robimy cięcie i za chwilę się widzimy. Jak tylko się rozpocznie kolejna arenka. No i jesteśmy znowu z powrotem. Gramy sobie w High City. Znaczy na High City, czy no, jak to tam poprawnie powiedzieć. No kurde, szybciej. 5, 4. I biegniemy, dobra. Kurde, to jest... No! Nie! Myślałem, że dałem radę jeszcze. Kurde, tu jest ta woda. Ona jest beznadziejna. Coś się skakać nie da, ale udało mi się. Jakimś cudem. No nie lacz mi! Minecraft. Please. Nie wiem, co ja mam tam. Coś mam źle ustawione. Że mi tak ladży? No, nie to chciałem. To. O nie! Tylko nie to. To mi zaraz, znając życie, mnie nie wybije. O, mówiłem? Nie wybije mnie. Dlaczego? Ja nie wiem, nie mam pojęcia. O, a teraz wybiło niepotrzebnie za wysoko. Dobra, tutaj sobie już użyję tego może lepiej. No właśnie. O nie! Już tutaj są? Dobra, skaczę. No, fuck! Dobra, i tak bym pewnie zginął od tych strzał. Więc w sumie różnicy mi to nie zrobiło żadnej. No, ej! Dlaczego on mi tutaj nie skacze? Gościu, skacz.
No, w końcu. Nie! No czego żeś mi to przeskoczy? No kurde, on jest jakiś dziwny. Jeszcze ja jak mam lagi, jak skaczę i nie mogę skoczyć normalnie. Kurde. Ja tego nie rozumiem. Dobra, pomogę se tak. Nie będę tam skakać, bo znowu spadnę. Mam nadzieję, że już mało zostało. Co? Koniec już? No nie. Ty, tylko jeden goście dobiegł do końca. Pff. Dobra. To będziemy jeszcze jedną arenkę grać sobie. Może tutaj. No, właśnie tak. I sobie tym razem zagłosujemy, co by był Sonic. Co my teraz graliśmy? A, High City, a tutaj nie ma High City, więc sobie pogramy na przykład na piątce. Mech. Jak na złość wszędzie po jednym. Dobra, no to niech będzie czwórka. Dobra, jest ok. Dobra, no to zrobimy znowu cięcie i widzimy się na kolejnej arence. Chyba jesteśmy z powrotem. Gramy sobie Alien Facility. I mamy 10 sekund do rozpoczęcia. A, tutaj ten stoper już sobie bym zapomniał. Sobie tutaj liczy czas na stoperze jak zwykle. I no kurde! Mogę jednak poczekać. Tutaj... O Boże, ja nie pamiętam, jak tutaj miałem przeskoczyć. Bo tu przeskakiwałem zawsze. Dobra, okej. O nie, ta lawa! Ona najgorsza. Mimo że jej nie dotykasz, to i tak cię spala. No. W ogóle mnie odrzuciło gdzieś na bok. O co tu chodzi? Ja nie wiem. No gdzie? Kurde, znowu to. No człowieku, wybij mnie tam. No. Dobra, jestem.
Ha! To pa. No nie, tylko to nie ta woda. Ona 2 godziny tutaj leje się. Przeskoczyć nie można normalnie. No kurde, nie obrócił mi cały. O, co ja zrobiłem? Nie zauważyłem go. No fuck! No, na początku dotknąłem tej wody i mnie nie zabiło. Nie wiem czemu, dziwnie to takie trochę lagi, trochę małe na tym serwerze. Ale to nic. Jakoś tak trochę da się grać. Może nie za dobrze, ale... No, chyba żart! Zaraz zginę zupełnie. Nie będę miał żadnych żyć. Się uwzięli. No! Dlaczego mi nie skoczył? No kurde, ja nie rozumiem tego. Mimo że naciskałem, to i tak mi nie skacze. No, nie, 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 nie. A, dobra, już nie mogę się cofnąć. No, i świetnie. Nawet do mety nie dobiegłem. Dobra, wszyscy dobiegli. Znaczy nie wszyscy, tylko że w sensie 3 osoby dobiegły. Dobra. Może sobie zagramy jeszcze raz. Czy, no, na razie 10 minut jest, widzę. No, nie zdążyłem. Dobra, no to tu. Jest 10 minut, więc sobie jeszcze jedną arenkę może czy dwie zagramy. To było... Western albo Lege... To czwarty. Jak to tam się wymawia, nie mam pojęcia. Czwórka? Czy... Dobra, trójka. Dobra, niech będzie trójka. Tylko nie Interstellar, bo Interstellara nie lubię, chociaż raz może na odcinku by wypadało zagrać. No nie wiem, no zobaczymy. No a teraz sobie robimy cięcie i wracam oczywiście jak się rozpocznie arenka. Dobra, i jesteśmy z powrotem. Wygrało Jungle Buzz. Dobrze mówię? Tak, Jungle Buzz. Dobra, mamy 7 sekund do rozpoczęcia i 4, 3, 2, 1 i sobie biegniemy. Tam ktoś w ogóle przeszkadza? O Jezu, co ja zrobiłem? Tak ładnie byłem na prowadzeniu, kurde, zwaliłem, no.
Ale w ogóle chyba pierwszy raz gram na tej mapie. Nie przypominam sobie jej wcześniej. Ach, dobra. Się udało. A tutaj co? Jakoś dziwnie tu. Nic nie widzę przez was. No. Fuck. No nie. Dobra, już myślałem, że mnie gdzieś wywali, czy w ogóle zabije. A, teraz tu. Teraz? A. No fuck, to było dziwne. Bo niby wpadłem do wody, chwilę żyłem, a potem zginąłem. A kurde, tutaj nie mogę przeskoczyć, no. Wcześniej przeskoczyłem, to teraz nie mogę oczywiście. No nie! No ludzie, no zaraz się wkurzę. Fajnie, zabiło mnie nic. No kurde, no stałem na klocku, dlaczego mnie to zabija? Przejdź, bo nic przez ciebie nie widzę. Da radę, da radę, dobra. Skaczę dalej. Co, gdzie, jak, gdzie? No nie! Nie wiem, czy ja to dobrze tutaj skaczę. O nie, no to tutaj tego się przeskoczyć nie da przecież. <laughs> Dobra, koniec czasu. No fajnie, teraz telefon dzwoni, ale dobra, nie odbieram, bo to pewnie jakieś znowu naciągacze. Zresztą pewnie mój brat za chwilę odbierze. Dobra. To sobie teraz zagramy. O, tutaj. Albo i nie odbierze. <laughs> Nie wiem. Nieważne. I sobie zagłosujemy może na trójkę albo piątkę. Trójka? Czy... Dobra, nie, piątka. Piątka będzie więcej głosów teraz. Tak? Jest okej, dobra. A, no i oczywiście standardowe cięcie i wracamy za chwilkę. Dobra, jesteśmy z powrotem. Wygrał Western w końcu. A, znowu stoper, zapomniałem. Mamy 10 sekund do rozpoczęcia gry. Wyścigu.
5, 4, 3, 2, 1 i nic nie widzę oczywiście. Sobie może ich włączę. Świetnie, zamiast trzymać na tym, na ulepszeniach to, czy na tych, na bonusach to sobie zwaliłem. Bo chciałem ich zniknąć. Dobra, przyspieszę to sobie tak trochę. No nie! A tu. Dobra, jakoś poszło, jakoś poszło. To pa. No fuck! No dlaczego mnie tak wybija bez nadziei? Nie. Nie umiem się obracać. Tak to już bym był pierwszy. Żebym może nawet wygrał. A oczywiście jak zwykle muszę zwalić. Może tu i może tu jeszcze i może już spadać na dół. Teraz co? Teraz sobie tutaj biegniemy normalnie prosto. Już myślałem, że będzie spokój. Ale niestety nie. Dawaj, szybciej znikaj, wodo. Wskoczył w wodę. Idiota. A, tutaj mamy skakać. No, weź mi odsłoń, człowieku. Papa. Sobie trochę przyspieszę. Tutaj co? No. Odsłoń, bo nic nie widzę. No fuck, chciałem już użyć. Nie widzę. Znaczy, nienawidzę tego do tyłu bonusa, bo on jest najgorszy. Świetnie, jeszcze woda tu. Okej. Jakoś się udało przeskoczyć. A tutaj co było? Bo nawet nie zauważyłem. A to co? To znika, czy co? Bo nie rozumiem. Dawaj, bo już tam ktoś ukończył. Aha, ściana, dobra. Tutaj kolejna. Tak. No fuck! Już myślałem, że to będzie koniec. O nie no. Tak się cofnąłem. Nie zwróciłem uwagi na to ostatnie. No. Myślałem, że tam są tylko dwie ściany. A tam jeszcze trzecia była, no. Kurde, tak zwaliłem. No.
Ludzie, dajcie mi tam skoczyć. Dajcie mi dobiec chociaż raz do mety na nagraniu. Chyba że na początku skoczyłem, dobiegłem, bo już nawet nie pamiętam. Ale nie chyba. Dobra, tam trudno. Nagram może kiedyś kolejny, jeszcze jeden odcinek. Przygotuję się wtedy bardziej. O, tylko jedna osoba dobiegła? No to jak widać nie byłem sam. Mapa nie była zbyt łatwa. Dobra, widzę, że 18, no właściwie prawie 19 minut mamy, więc sobie kończymy. To była ostatnia mapa. No. Podłącz ładowarkę. Fajnie. Później podłączę. No. To wszystko w tym odcinku. O, parkour. A, zaraz, zaraz. Przecież mamy tutaj te. Czy nie mamy? Czyli nie mamy, dobra. No, to więc to wszystko w tym odcinku już. Ja dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. No i do zobaczenia w kolejnych filmach.